Pora na wtorkowego flesza.
So, what is Biomutant in a nutshell?
Już dziś na rynku debiutuje Biomutant.
Biomutant is an open world post-apocalyptic kung fu fable.
Gra ukaże się na PC-tach o godzinie 19 czasu polskiego, natomiast posiadacze konsol PlayStation 4 oraz Xbox One będą mogli zacząć grać już o 16 czasu polskiego.
Basically, in terms of structure, it's like Zelda Breath of the Wild, I guess. But the feedback that's we've been getting over the years, it's that kind of a strange, weird, good mix between Ratchet and Clank.
Produkcja oferuje pełną polską wersję językową na wszystkich wymienionych platformach sprzętowych. W kodzie najnowszej bety klienta Steam znaleziono wzmianki o tajemniczym SteamPal, które jest powiązane z bliżej nieokreśloną rzeczą o kryptonimie Neptun. Niektórzy spekulują, że mogą to być elementy związane z pracami Valve nad ich własną konsolą, która najprawdopodobniej byłaby przenośna. Na oficjalnym blogu PlayStation opublikowano wpis, dzięki któremu dowiedzieliśmy się, że już za 2 dni zostanie wyemitowany kolejny odcinek State of Play, podczas którego będziemy mogli zobaczyć pierwszy gameplay z nadchodzącej gry Horizon Forbidden West uchwycony na konsoli PlayStation 5.
Perished 1,000 years ago.
Rockowy muzyk przyznał w jednym z wywiadów, że jego zespół może brać udział w tworzeniu soundtracku do najnowszej odsłony serii Tony Hawk's Pro Skater. Perkusista przyznał, że jest pewny, że będą działać również przy najnowszej grze z cyklu. Wspomniał dodatkowo, że jego syn jest dużym fanem serii. Czerwcowa oferta PlayStation Plus wzbogaci się o 3 nowe tytuły, mowa o Star Wars Squadrons, Virtua Fighter 5 oraz Operation Tango. Pierwsze dwie gry będą dostępne na PlayStation 4, natomiast trzecia oferta dotyczy także konsoli PlayStation 5. Co prawda na razie to wyciek, ale pochodzi z wiarygodnego źródła.
Everything we've done has led to this.
W internecie ponownie pojawiło się sporo dyskusji na temat gry Forza Horizon 5, a to wszystko dzięki przeciekowi dotyczącemu nowych zabawek Hot Wheels. Chociaż nie ma żadnego numeru zdradzającego, o którą część chodzi, to do tej pory modele sygnowane nazwą serii pojawiały się w okolicy premier gier z cyklu, więc zapowiedź debiutu zabawek we wrześniu potwierdzałaby wcześniejsze przecieki na temat premiery gry. Na dzisiaj to wszystko. Trzymajcie się i do następnego.